Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Zobaczcie sami, co się dzieje za oknem, czy już zieleń się przebija. No i tym razem w temacie zieleni zostaniemy, bo dzisiaj na dywanie prezentujemy Wam motocykl z serii Z, czyli Kawasaki Z650, czyli tak zwany Team Zielony. Słuchajcie, motocykl, który Wam teraz będę prezentował, to jest myślę, że świetny motocykl właśnie, jeżeli już to prawo jazdy na motocykle jest. Chcemy kupić motocykl, który już jest motocyklem, czyli już rzeczywiście jakąś tam mocą operuje. Mamy tutaj dwa cylindry w rzędzie, 650 pojemności i 68 koni. To już jest na tyle wystarczające, że naprawdę da się całkiem fajnie motocyklem pojeździć, fajnie się pobawić, a jednocześnie zachowując bardzo tani koszt eksploatacji, bo trzeba przyznać, że te silniki im się bardzo udały. Sam parę lat temu takim motocyklem przez jeden sezon sobie śmigałem, więc wiem coś o nim. Zaraz będę Wam o nim opowiadał, ale jeżeli chcecie szukać, jeżeli chcecie dorwać motocykl pewny, bezpieczny, prosty i bezwypadkowy, tu usiądźcie sobie wygodnie, a ja zapraszam Was na krótką prezentację z tą Zetką w roli głównej. Zobaczcie sami. Kawasaki Z650. Słuchajcie, motocykl, bym powiedział, bardzo, bardzo, bardzo udany. Myślę, że gdzieś tam, jeżeli poczytacie sobie na forach, to wszyscy ten motocykl będą polecać. Bardzo fajny motocykl na start, bardzo, może nie bardzo, ale nisko umiejscowiony fotel, bardzo wygodna pozycja, bardzo elastyczny silnik, który na tyle się im sprawdził, że jest teraz pakowany do wszystkich, że tak powiem, serii tej pojemności, czyli do Z650 i do tych takich bardziej zrobionych na Cafe Racera i do Versysa, czyli do tego turystycznego. Naprawdę ten silnik jest wszędzie, tym bardziej wychodzi ten motocykl do dzisiaj w salonie delikatnie odświeżony, troszeczkę tylko zmieniła się przednia lampa i parę osprzętu, ale wciąż silnik jest praktycznie niezmieniony, więc to bardzo udana jednostka i myślę, że ma to też swoje odzwierciedlenie wśród sprzedaży tego motocykla, bo sprzedają się rewelacyjnie, bo też ciężko go dostać, bo wszyscy, że tak powiem, poszukują właśnie takiej zetki. Tym bardziej, że motocykl bardzo ekonomiczny, bardzo niskie spalanie, na poziomie 3,5-4 litra przy takim już zastrzyku mocy, czyli 68, to już myślę, że jest świat i ludzie. Bardzo też fajnie brzmi ten silnik, jest bardzo mało wymagający od kierowcy, no i też bardzo tani serwis, bo jednak Kawasaki tutaj nie ma jakichś dziwnych rozwiązań, wszystko jest zrobione tak, żeby ten serwis też był łatwy. No a jednocześnie też myślę, bardzo ładny motocykl. W tym budżecie myślę, że ciężko znaleźć cokolwiek fajniejszego w takiej pojemności. Myślę, że naprawdę może ten motocykl konkurować z Yamaha MT-07 i nawet w paru kwestiach myślę, że śmiało ją przebija. No ale tak naprawdę, jeżeli chodzi o sam motocykl, no to myślę, że tutaj nie ma co dużo opowiadać. Myślę, że tutaj przybliżę Wam bardzo stan tego konkretnego egzemplarza. Dla tych, którzy jeszcze nas nie znają, MotoRW to jest firma, która zajmuje się sprzedażą motocykli, ale prowadzimy też swój serwis, do którego gorąco zapraszam. No i tak naprawdę wyróżniamy się trochę chyba tym, że każdy motocykl zanim trafi na ten nasz dywanik, to jest przez nas gruntownie sprawdzany. No a każdy motocykl, który tutaj prezentowany jest, to jest moim zdaniem no wyższa półka. To nie są motocykle wypadkowe, Chociażby na przykładzie tego Kawasaki myślę, że tak powinny wyglądać motocykle, które rzeczywiście trafiają do klientów, z taką historią, tak zadbane, i wtedy sprzedaż motocykli naprawdę jest czystą przyjemnością. Kawasaki Z650, rocznik motocykla 2018. Motocykl, myślę, że w pierwszej kolejności od tego zacznę, całkowicie bezwypadkowy. To jest, myślę, że tak powiem, zmora w cudzysłowie handlarzy. Nikt nie lubi tego określenia, my się tego nie boimy, nie wstydzimy. Na fakturze też Wam napiszemy taką informację, że motocykl jest bezwypadkowy, czego jesteśmy pewni. Co za tym idzie, motocykl jest cały w oryginale, czyli rama w pięknym zielonym kolorze, oczywiście w fabrycznym lakierze, nieprostowana, niekombinowana. Przednie zawieszenie oryginalne od tego motocykla, też nieprostowane, zestaw półek, felgi, to wszystko jest fabryczne od nowości, proste i bezpieczne. Cała karoseria, czyli wszystkie elementy kolorowe, czyli tylne zadupki z naklejkami, cały zbiornik paliwa, boczne elementy z naklejkami, czacha, przedni błotnik, to wszystko jest fabryczne od nowości, z fabrycznymi naklejkami, z fabrycznymi wszędzie tutaj oznaczeniami. To wszystko jest seria od nowości, nikt tego nie wymieniał, nie kombinował, nie, że tak powiem, nie szpachlował absolutnie, więc wszystko się w tym motocyklu zachowało oryginalne. No i co za tym idzie, na tym motocyklu nie ma żadnego śladu wypadkowości, czyli te elementy oprócz tego, że są w fabrycznym lakierze i z fabrycznymi naklejkami, to nie mają żadnej wgnioty, nie mają żadnego przetarcia, nie mają żadnego szlifu. To są po prostu bardzo ładne elementy, chociażby ci ciężarki, klamki, lusterka, to wszystko w tym motocyklu wygląda, myślę, że spoko. No i jakby dokładnie no nie zdradza, żeby cokolwiek z tym motocyklem miało się w przyszłości dziać. Co myślę, że jest bardzo ważne, no bo jednak na tym motocyklu już jakieś prędkości się osiąga, więc tutaj nie ma mowy, że coś będzie nie halo. Motocyklem się można się przejechać, puścić kierownicę, w żadnej prędkości nic mu się nie dzieje, więc jedzie tak, jak jechać powinien. Dodatkowo motocykl moim zdaniem jest z niskim przebiegiem, jak na już taki segment motocykla, gdzie te przebiegi bywają różne. Zobaczcie, przekręcam kluczyk i przebiegu ten motocykl ma dokładnie 17 900, co moim zdaniem naprawdę jest niskim przebiegiem, jak na motocykl już ma 6 lat. Tym bardziej, że jest to 100% oryginalny przebieg i to też jest bardzo ważne. My też tego przebiegu jesteśmy 100% pewni, przebieg Wam napiszemy na fakturze, więc tu nie ma, że jest inaczej. Co więcej, mamy parę fajnych dokumentów do tego motocykla, które ten przebieg też potwierdzają. Oczywiście oprócz książki serwisowej oryginalnej z Kawasaki jest też parę takich różnych wyciągów z ostatnich badań. Słuchajcie, motocykl po dwóch pierwszych latach w 2020 roku miał 2200 raptem przejechane, więc tutaj się za dużo nie najeździł. W 2022 pod koniec, czyli można powiedzieć, że już na końcówkę sezonu miał 13 300, więc w sumie teraz minął jeszcze mu tylko jeden sezon w 2023. No i zrobione jest jakieś tam 4000 km Co myślę, że i tak jest całkiem fajnym wynikiem. Więc no to fajne potwierdzenie, że takie dokumenty tutaj są. Oczywiście Wam je dołączamy do motocykla, więc myślę, że fajnie sobie coś takiego mieć. No więc pierwsza rzecz, bezwypadkowy, druga rzecz, niski przebieg, trzecia rzecz, motocykl moim zdaniem przygotowany i gotowy do drogi, co też jest mega ważne. Słuchajcie, my do motocykla dołączamy Wam taką naszą książkę serwisową. Tu będzie wpisany serwis, jaki zrobiliśmy przy tym motocyklu. Robić wiele nie trzeba było, aczkolwiek do wszystkich elementów eksploatacyjnych się przyjrzeliśmy. Jeżeli coś trzeba było zrobić, to było zrobione. No jako podstawa oczywiście serwis olejowo-filtrowy, macie nowy olej w silniku, zalany motulem, 10W40, nowy filtr oleju, więc taka absolutna podstawa. Tutaj macie to już z głowy, na jakieś tam co najmniej 4-5 tysięcy kilometrów przebiegu, to możecie sobie olać. Zrobiliśmy też serwis przedniego zawieszenia, macie komplet uszczelniaczy z nowym olejem w środku. Delikatnie zaczynały się pocić, więc stwierdziliśmy, że no nie można tak zostawić, trzeba serwis tego zawieszenia zrobić, więc macie nowkę uszczelniacze. Reszta podzespołów była naprawdę super. Przednia opona 2022 rok, w świetnym stanie, myślę, że całkiem niedawno zakładana, jeszcze macie tutaj te bąbelki po bokach, więc przednia opona Lux Malina, tylna opona 2020 rok, aczkolwiek też zobaczcie, bieżnikowo myślę, że jest bardzo dobrze, daleko jeszcze do ogranicznika, więc śmiało jeszcze na tej oponie myślę, że można z tych kilometrów trzaskać i na pewno jeszcze z wami będzie długo jeździć, miękka, nie sparciała, na pewno się nada. Tylna tarcza, przednie tarcze, klocki, tylny zestaw napędowy, nic tutaj nie mam do zastrzeżenia, motocykl ładnie pracuje, ładnie chodzi. No przy tym przebiegu to hen, hen daleko do jakiegokolwiek jeszcze remontu, więc naprawdę bardzo, bardzo fajny motocykl. Też mam parę fajnych dodatków, chociaż nie ma tego dużo, ale myślę, że na pewno to zauważyliście, klatka na silnik, bardzo fajna rzecz, która ochrania motocykl w przypadku jakiejś tam przewrotki, głównie właśnie te elementy silnikowe, więc na pewno fajnie, że to jest. No i takie symboliczne też crashpady, można powiedzieć, tylnych zadupków, bo to troszeczkę odstawia ten motocykl z boku przy przewróceniu się, więc fajnie, że tutaj takie slidery jeszcze tylnego koła się znajdują. No a tak reszta to jest cały oryginalny motocykl, żadnych, nie wiem, jakichś dziwnych kierunkowskazów LEDowych, tu wszystko jest w serii, tak jak być powinno, ładnie to wygląda. No i myślę, że motocykl generalnie ładnie zadbany, gdzieś tam tu nie ma się do czego, można powiedzieć, przyczepić. No tutaj standardowo przy kluczykach delikatnie tu wytarte, no ale to myślę, że jest taki już symbol. Tutaj parę takich drobnych zarysowań na zbiorniku paliwa od kurtki. W tym miejscu fajnie byłoby nakleić jakiś taki tankpad, czyli taką naklejkę na zbiornik, żeby właśnie od tego suwaka go nie rysować. No ale no to jest detal eksploatacyjny, cała reszta tutaj baku, gdzie wszędzie po bokach żadnej rysy nie ma. Siedzenia ładne, tutaj te boczne owiewki, tak samo wydech. Z tyłu napęd, zobaczcie, silnik fajnie obudowany, do tego ta zielona rama, fajnie to wszystko ze sobą współgra. Tarcze, tutaj macie też lampę, kolektory, Jasne, fajnie to wygląda. Gdzieś tam tu z przodu wszystko lala, tu gdzieś jest parę takich, o, gdzieś tam chyba od chemii zostało, ale to podejrzewam, że to się jeszcze mogłoby wytrzeć, bo reszta naprawdę jest, no myślę, że nie będzie się do czego przyczepić. No i przede wszystkim, co muszę powiedzieć, my do motocykla, oprócz tego, że dajemy Wam tą całą teczkę historyczną, czyli z tymi fakturami i wyciągami z przeglądów, to my też robimy do motocykla kompletną dokumentację do rejestracji. Czyli Wy, kupując u nas ten motocykl, idziecie prosto do Wydziału Komunikacji, robicie rejestrację, ubezpieczacie i koniec. Całkowity koszt rejestracji wyjdzie Was 120 zł w wydziale plus ubezpieczenie, no to obstawiam, że kolejne 120 zł i macie temat zamknięty. Zapraszam Was serdecznie do nas do Żartowa, Jaśminowa 20. Wpadajcie, zbijemy sobie piąteczkę, pogadamy o motocyklu, będziecie mogli usiąść na niego, przymierzyć się, przejechać, więc zapraszam Was serdecznie. Ale pamiętajcie też, że jeżeli nie macie czasu, nie chcecie do nas przyjeżdżać, nie wiem, nie macie transportu, czy tam po prostu no, nie macie tego czasu, żeby się wyrwać, to jest żaden kłopot, wystarczy do nas zadzwonicie, powiecie, skąd jesteście, wam transport tego motocykla wycenimy przez telefon. No i tak na dobrą sprawę, wy z góry płacicie tylko i wyłącznie za sam koszt transportu tego motocykla, całą resztę dopiero na miejscu u siebie pod domem, jak już go sobie zobaczycie, sprawdzicie i przetestujecie. Więc myślę, że to jest bardzo uczciwa oferta w obie strony. Gorąco do tego zachęcam, zapraszam. Można też motocykl kupić na raty, więc znowu, jeżeli macie pytania, dzwońcie, jesteśmy do Waszej dyspozycji. No i co? No chyba nie ma co przedłużać. Kluczyk przekręcony, czerwony guzik w dół. No jest bajka. Słuchajcie, zapraszam Was serdecznie. Lewa w górę. Widzimy się już niedługo. Siemanko, hej!